Mam na imię Natalia. Będę czytać fragmenty mojego eseju pod tytułem Znaczenie historii poprzez wiersze Czesława Miłosza. Pierwszym wierszem, który naprawdę przykuł moją uwagę, napisanym przez Czesława Miłosza, to Biedny chrześcijanin patrzy na getto. Wiersz ten obrazowo pokazuje stan getta warszawskiego po jego całkowitym zniszczeniu przez Niemców. W pierwszej zwrotce Miłosz pisze: pszczoły obudowują czerwoną wątrobę, mrówki obudowują czarną kość. Fosforyczny ogień zło- złotych ścian pochłania ludzkie i zwierzęce włosie. Użycie tych barwnych obrazów pokazuje aktualny stan getta. Ponadto w drugiej zwrotce poeta zaczyna opisywać narządy zmarłych, które po zagładzie leżały na ziemi. Zwrotki brzmiały: pszczoły obudowują plaster płuc, mrówki obudowują białą kość, wali się w ogniu dach, ściana i żar ogarnia fundament. Miłosz opisuje, jak Niemcy zburzyli i zniszczyli każdy centymetr żydowskich domów wraz z ich rzeczami osobistymi. Rozpalili ogień, w którym w końcu zabili wszystkich Żydów i wszystkie żyjące stworzenie, które ich otaczały. W trzeciej zwrotce Miłosz opisuje strażniczego kreta warszawskiego getta. Ten kret nie ma oczu, aby zobaczyć, co się wokół niego dzieje. Nie rozumie, czego dlatego tak się stało. Zwrotka czyta: jego powieka obrzmiała jak u patriarchy, który zsiadywał dużo blasku świec, czytając wielką księgę gatunku. Poeta wskazuje na mężczyzn, którzy nie chcieli patrzeć na okropności, jakie wydarzyły się w getcie i po prostu ruszyli dalej swoim życiem. Ci mężczyźni są uważani za kretów w scenariuszu. Te krety potrafią widzieć oczami, ale rzeczywistością są ślepi na przerażające wydarzenie, które wydarzyło się w historii. Na końcu wiersza mówca, który jest ocalałym z zagłady, wypowiada się o tym, czego był świadkiem. Moje rozbite ciało wyda mnie jego spojrzeniu i policzy mnie między pomocników śmierci nieobrzezanych. Jest tak załamany w środku, że nie wie, czy w ogóle zasługuje na życie.
Nie może znieść widoku martwych ciał niewinnych mężczyzn tuż przed nim. Uważa, że jest opowie- odpowiedzialny za ich śmierć po obejrzeniu tak przerażającej sceny. Uważa, że jego życie na tej ziemi jest teraz przeklęte, ponieważ jest jednym ocalałym z zagłady, tak klątwa będzie podążać na ziemi aż do dnia, w którym opuści tę ziemię. The first poem that really caught my eye, written by Czesław Miłosz, is called A Poor Christian Looks at the Ghetto. This poem vividly shows the conditions of the Warsaw Ghetto after the Germans completely destroyed it. In the first stanza, Miłosz writes, "Bees build around red river, ants build around black bone. Phosphorescent fire from yellow walls engulfs animal and human hair." The use of this vivid imagery is showing the current condition of the ghetto. Furthermore, in the second stanza, the poet starts to describe the organs of the deceased that were lying on the ground after the Holocaust. The lines read, "Bees build around the honeycomb of lungs, ants build around white bone. The roof and the wall collapse in flame and the heart seizes the foundations." Miłosz describes how Germans ripped down and destroyed every inch of the Jewish homes, along with their personal belongings. They started up a fire in which in the end killed all the Jews and all the living creatures that surrounded them. In the third stanza, Miłosz describes a guardian mole of the Warsaw Ghetto. This mole has no eyes to see what is happening around them. They do not understand why it happened. The stanza reads, "He has swollen eyelids like a patriarch who has sat much in the light of candles, reading the great books of the species." The poet is pointing at the men who did not want to look at the horrors that happened in the ghetto and simply just moved on with their lives. These men are considered the mole in this scenario. These moles are able to see with their eyes, but in reality, they are blind to the horrific events that happened in history. At the end of the poem, the speaker, which is a survivor of the Holocaust, speaks out about what he has witnessed. "My broken body will deliver me to his sight, and he will count me among the helpers' death, the uncircumcised." The survivor starts feeling the survivor's guilt. He refers to himself as uncircumcised and helpers of death. He is so broken inside that he doesn't know if he even deserves to live. He cannot bear the sight of the innocent men's dead bodies right in front of him. He thinks that he is responsible for their deaths after seeing such a horrific scene. He thinks that this life on this earth is cursed, and now, since he is the only Holocaust survivor left, this curse will follow him until the day he leaves this earth.
Kolejny wiersz, który mnie wciągnął, kiedy go przeczytałam, jest Przedmowa. Ten wiersz koncentruje się na tym, aby dziedzictwo tych, którzy stracili życie w wojnie, nadal żyło. Zwrotka, która mi się wyróżniała, była czwartą zwrotką, która mówi: czym jest poezja, która nie ocala narodów niż ludzi, ani ludzi. To pokazuje, że Miłosz podkreśla wagę słów poetyckich, bo mogą one ratować ludzi i narody. Te poetyckie słowa mogą zapewnić przetrwanie, integralność i pamięć osób, które stracili życie podczas wojny. Dla mnie ten wiersz naprawdę pokazuje, jak można wykorzystać poezję jako środek zbawienia i sposób na ratowanie życia tych, którzy stracili życie na wojnie. Oznacza to, że zapisane poetyckie słowa mogą pokazać prawdę o tym, co wydarzyło się podczas wojny i wszystkich cierpieniach, jakie musieli znosić ludzie. Na przykład w trzeciej zwrotce Miłosz pisze: oto dolina płytkich polskich rzek, most ogromny, idący w białą mgłę. Oto miasto złamane i wiatr krwiami łez obrzuca swój grób. W tych liniach widać zniszczenia i dewastację, jakie zostawili Niemcy, podczas gdy Związek Radziecki patrzył z przeciwnej strony polskich rzek. Te słowa poezji zapisane na papierze mają dużo znaczenia i pokazują światu, jak odważni byli ludzie, którzy stracili życie w strasznym i trudnym okresie historii. Ich pamięć będzie żyć w historii poprzez słowa tego wiersza i wiele innych. Another poem that pulled me in when I read it is called Dedication. This poem focuses on making sure the legacy of those who lost their lives in the war continues to live on. The stanza that stood out to me was the fourth stanza, which states, "What is poetry, which does not save nations or people?" This comes to show that Miłosz stresses the importance of poetic words because they can save people and nations. These poetic words can make sure that the integrity and memory of the people who lost their lives during the war lives on. To me, this poem really shows how it is possible to use poetry as a means of salvation and a way to save the lives of the ones who lost their lives in the war. Meaning that the poetic words written down can show the truths of what happened during the war and all the suffering the people had to endure. For example, in the third stanza, Miłosz writes, "Here is a valley of shallow rivers and an immersed bridge going into white fog.
<clears throat> Within these lines, we can see the destruction and the devastation that the Germans left while the Soviet Union watched from the opposite side of the Polish rivers. These words of poetry within, written onto paper have, have meaning and will show the world how brave the people that lost their lives were in, were in such a horrific and hard time in history. Their memory will live on in history through the words of this poem and many more. Dziękuję bardzo.